Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego zegarki firmy Rolex są takie drogie? Może zegarki Rolex nie są najstarsze ani największe na świecie, ale za to należą do najdroższych, to jest pewne. I tak, w dwa tysiące dziewiętnastym roku na aukcji w Nowym Jorku Rolex model Paul Newman został sprzedany za bajońską sumę siedemnastu milionów siedmiuset pięćdziesięciu dwóch tysięcy pięciuset dolarów. Z pewnością na cenę tego akurat zegarka wpłynął fakt, że kiedyś należał do znakomitego aktora Paula Newmana. Jednak, podczas gdy inne zegarki po prostu pokazują godzinę, zegarki Rolex pokazują, że jesteś zamożnym człowiekiem. A zatem, dlaczego Rolexy są takie drogie? Do produkcji zegarków Rolex wykorzystuje się drogie materiały, w tym unikalny rodzaj stali dziewięćset cztery L. Taka stal jest bardzo odporna na korozję, cięższa od innych, idealnie poddaje się polerowaniu, ale jest także droższa w obróbce. Firma Rolex prowadzi kilka własnych laboratoriów naukowych, w których projektuje się nowe mechanizmy do zegarków, opracowuje nowe materiały i smary. Wszystkie zegarki Rolex, od mechanizmu i zamontowania wskazówek po założenie bransoletki, składa się tylko ręcznie. Chociaż Rolex do niektórych prac korzysta z wysokotechnologicznej automatyzacji, na przykład, żeby wziąć z magazynu jakąś część, zegarmistrz wprowadza jej numer do systemu i po pięciu do ośmiu minutach odbiera ją z podajnika. Całe złoto i platynę do produkcji zegarków firma Rolex topi w piecach we własnej odlewni. A każdy brylant albo inny kamień szlachetny, który znajduje się w zegarku Rolex, jest sprawdzany pod kątem autentyczności, przezroczystości i barwy oraz montowany jest ręcznie. Na zapewnienie bezpieczeństwa, w tym również intelektualnego, kompania wydaje miliony. Dlatego nawet trzymając w rękach oryginalny zegarek, konkurenci nie są w stanie go skopiować. I tak, przy stanowisku pracy montera zegarków przewidziano podwójną kontrolę, elektroniczny identyfikator i odciski palców. Części do zegarków przewozi się w opancerzonych samochodach, a trasy ich przejazdu objęte są tajemnicą. Gotowe zegarki czeka kosztowny, wielostopniowy system testów w celu wykrycia ewentualnych wad, w tym sprawdzenie solidności i trwałości w specjalnym laboratorium. Wszystkie zegarki w specjalnej komorze przechodzą przez dokładną kontrolę wodoodporności pod wpływem ciśnienia powietrza. Natomiast testowanie zegarków do nurkowania odbywa się w specjalnym zbiorniku, gdzie przez godzinę utrzymuje się ciśnienie odpowiadające ciśnieniu na głębokości dwunastu tysięcy metrów. Proces produkcji jednego zegarka Rolex zajmuje około roku.
Ale dzięki takiej dokładności zegarki działają i na koronie Ziemi, i na dnie oceanu. Podczas pierwszego zdobycia Mount Everestu w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim wszyscy uczestnicy wyprawy mieli na rękach właśnie zegarki Rolex, które tak samo dokładnie pokazywały czas na wysokości ośmiu tysięcy ośmiuset czterdziestu ośmiu metrów. A zegarek Rolex przymocowany na zewnątrz podwodnej łodzi badawczej U S A doskonale działał przy ekstremalnym ciśnieniu na głębokości dziesięciu tysięcy dziewięciuset jedenastu metrów. Chcesz odróżnić prawdziwego Rolexa od podróbki? Z całej siły uderz zegarkiem o betonową podłogę w sklepie. Sprzedawca na ciebie nakrzyczał? To znaczy, że to kopia. Sprzedawca dostał zawału i zmarł na miejscu. Gratulacje, próbowałeś rozbić prawdziwego, drogiego Rolexa. A czy ty nosiłbyś chińskie podróbki znanych światowych marek, żeby wzbudzić w znajomych zazdrość? Napisz nam o tym w komentarzu, zostaw lajka pod tym filmem i nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału.